Witam serdecznie osoby spod znaku Bliźniąt na kanale Iwi Tarot. Cześć. Te czytania będą na miesiąc grudzień 2021 dotyczące pracy i miłości. Stali bywalcy już wiedzą, jak te moje rozkłady przebiegają, czytania z kart Tarota. Dla nowych osób wyjaśnię, że tutaj z tej strony, które karty już widzicie, to jest rozkład na pracę, a tutaj dalej na miłość. Te dwie karty to są właśnie energie na miesiąc grudzień. Tutaj są rady, więc dopiero na koniec każdego czytania będę je pokazywać. No i w międzyczasie są dopowiadane wszystkie te sytuacje na pracę i na miłość. Także naprawdę sugerowałabym obejrzeć film czy ten przekaz w całości, bo to tak naprawdę w trakcie dopiero wyjdzie, co w trawie piszczy, co będzie w grudniu u Was, kochani, się działo, więc zapraszam bardzo serdecznie. Dobrze, zaczynamy od pracy. Słuchajcie, tutaj macie gwiazdę i kapłana, więc powiem Ci, bliźniaku, tak, że grudzień zapowiada się dla Ciebie fantastycznie, ponieważ słuchaj, no gwiazda to jest spełnienie marzeń, tak? Nie wiem, czego pragniesz, co chcesz w grudniu dokonać, bynajmniej ta karta mówi o dobrym inwestowaniu pieniędzy, tak? Bo pomysły na coś będziesz miał dobre, będziesz mógł realizować, dzięki którym będziesz lepiej zarabiał. To będą sukcesy w Twojej pracy twórczej. Może zajmiesz się czymś, swoim jakimś hobby i będziesz mógł w tej dziedzinie, dzięki tej dziedzinie zarabiać pieniążki, tak? I pewnie niemałe. Będziesz zaskoczony, to będzie Twoje spełnienie marzeń, będziesz w szoku, że tak się da. Wiara, no wiara w to, że się naprawdę uda i w zależności o co tak naprawdę Tobie chodzi na ten grudzień, To się właściwie spełni. To będzie tak jakby dobra pasa, jakby koniec trudnego okresu. Już po prostu już koniec, no tak, właściwie to już jakby wszystko będzie coraz lepiej. Według Twoich jakby marzeń, możliwości. Twoja intuicja będzie Ci podpowiadała, jak co realizować. Wiara oczywiście mówi o tym, że żebyś jej nie tracił, nie traciła. No w zasadzie to nie bój się swoich marzeń, tak? Tutaj w energii macie cesarzową. To jest ktoś, kto realizuje swoje plany, który się tego nie boi. Co zasiejesz w grudniu, jakby zbierzesz plony jakby w kolejnym roku, tak? Grudzień to ostatni miesiąc roku 2021, więc coś możesz rozpocząć, jakieś nowe działania, jakieś cele realizować. Może pójdziesz do nowej pracy, może założysz firmę jakąś z kimś. Naprawdę tylko od Ciebie zależy tak naprawdę, czy te Twoje plany, nadzieje się spełnią. I tutaj właśnie będziemy dopowiadać, dlaczego gwiazda wyszła dla osób spod znaku bliźniąt na grudzień 2021 w pracy, na pracę. Zobaczymy, co tutaj Wam wyskoczy, jakie karty. Dobrze, zobaczymy tutaj. Świat. No proszę. Świat to jest jakby koniec jakiegoś etapu, bo rozpocznie się nowy, zobacz. Świat to jest... Myślę, że Ty skończysz z jakimiś starymi sprawami. Być może zrezygnujesz z jakiejś pracy. To tak jakby może będziesz miał kontakty, będziesz miała kontakty z zagranicą. Może ta praca będzie przez internet. Zakończysz jakiś etap raz na zawsze. No tak, no, żeby zacząć nowe swoje przedsięwzięcie, swoje nowe marzenie.
Oddzielisz przeszłość grubą kreską. Może będziesz podróżować po świecie. Może praca będzie za granicą. Dla innych z kolei może to być awans lub nagrody za dobrą pracę. Ta karta ogólnie mówi o zaszczytach, także o propozycjach, o podwyżce jakiejś. Także słuchajcie, nie wiem, w każdym razie no piękne karty macie na pracę. Zobaczymy, o co chodzi w tej wierze, wiara. Wiara w tym wypadku. Koło fortuny. Słuchajcie, tu się będzie zmieniało coś, będziesz się musiał, czy będziesz musiała jakby dostosować do tych zmian. No nie będziesz miał, bliźniaku, po prostu niejako wpływu na to, co się będzie działo na zewnątrz. To będziesz się musiał dostosować, tak? Więc, ale te zmiany jakby dadzą ci kopa takiego powera, że wręcz intuicja będzie mówiła, co masz robić. Nie przestraszysz się z tych zmian. Będziesz wierzył w to, że <clears throat> twoje plany po prostu się zrealizują. Dobrze, zobaczymy, co tutaj, jaka jest rada od tarota dla ciebie. Zobacz, koło fortuny. No niesamowite. Ta karta właściwie mówi, byś się zdał na siły wyższe. To samo ci powiem. Właściwie to nic nowego ci nie powiem. Wszystko, jeżeli wcześniej było coś, nie szło po twojej myśli, bliźniaku. Jeżeli miałeś pod górkę, to ten okres się jakby kończy. Będzie już tylko lepiej. Zobaczymy, co anioły mówią na ten temat dla ciebie. <laughs> Romans. No, Romans kojarzy się raczej z relacjami miłosnymi. No <clears throat> może też tak być, że znajdziesz z kimś, może zaczniesz, otworzysz firmę, może to będzie relacja damsko-męska, która się będzie rozwijała razem z firmą. Będzie Wam tak dobrze szło, że stanie się to firmą rodzinną. Kto to wie? To jest tylko moje gdybanie, tak właśnie <laughs> przyszło mi do głowy. No bo taka karta, romans.
No, to są romans, to są zobowiązania, bo to dwóch osób, czy tam jakiejś grupy ludzi. No bo tutaj trzeba jednak pamiętać, że tu chodzi o pracę. Więc ja się staram tego trzymać. Albo po prostu będzie romans w pracy. Romans mówi potem o ślubie, o założeniu rodziny właśnie w tej karcie. Także no nie wiem, kochany bliźniaku, nie wiem, o co tutaj chodzi. Proszę, dzielcie się, jak to u Was wygląda pod filmem, w komentarzach. Ok? Dobrze, teraz zobaczymy, co będzie, to tutaj karty pokazują na temat miłości w miesiącu grudniu. Słuchaj, no tutaj jest również świat. Jestem w ogóle zaskoczona, że te karty tak właściwie można by było jedno rozdanie zrobić ogólne i w zasadzie praca i miłość to właściwie się pokrywają. Więc może to być jednak rzeczywiście jakaś relacja damsko-męska, gdzie możecie założyć jakąś firmę, tak? Może pojedziesz za granicę i tam stworzycie coś nowego. No ale tak patrząc na, jakby to był osobny w ogóle rozkład, to tutaj ta karta mówi dla osób, które są w związku, dobre relacje, zgodę, takie spokojne życie, bez przykrych niespodzianek. Są również dobre kontakty z obcokrajowcami. Słuchajcie, tutaj jest również cesarz. To jest ojciec w tym momencie. To może być ktoś starszy od ciebie, jeżeli jesteś kawalerem, panną i tak dalej. To czyli jak jeszcze związku nie ma, więc tutaj jest ktoś, kto lubi podejmować decyzje, lubi mieć ostatnie zdanie, jednak można na tą osobę liczyć. Ona zawsze wie, co zrobić w jakiś, taką ma dobrą intuicję, że naprawdę można do niej z każdym problemem się zwrócić. Tutaj macie energię Energię kapłanki. Kapłanka to jest, słuchajcie, to jest właśnie kierowanie się intuicją. To jest przede wszystkim kierowanie się intuicją. Liczenie takie dla kogoś jeszcze może być, ktoś może myśleć o jakiejś kobiecie. Bo właśnie tak kapłanka mówi właśnie o matce, kochance, przyjaciółce. Słuchajcie, nie wiem, kim może być dla ciebie właśnie ta kapłanka i o co tak naprawdę chodzi w miłości u ciebie w bliźniaku, dlatego zobaczymy, dlaczego wyszedł świat dla ciebie. Jeżeli jesteś osobą samotną, nie wiem, czy powiedziałam, to karta świat mówi o spotkaniu z kimś o magnetycznej osobowości, z kimś, co może zbudować poważny, dobry związek. Dla innych jeszcze może ta karta znaczyć narodziny dziecka, także słuchajcie, jeżeli spotkasz kogoś takiego, to możesz właśnie kogoś takiego jak tego cesarza, tak? To jest mężczyzna bardzo, no, ma powodzenia u kobiet, ma stabilizację, ma to, co może on też szuka, już nie chce być samotnym mężczyzną i szuka kogoś do związku. Dobra. Nie wiem, kim jesteś, czy ty... No i zobaczymy, co tam w tym świecie co ten świat dla ciebie znaczy, bliźniaku. Na grudzień w miłości 2021, w grudniu 2021. I proszę. I tutaj jest, no, tutaj wyszła królowa mieczy w odwrocie. No to jest osoba, która wie, czego chce, no bardzo. W normalnej pozycji to ona rządzi. To jest ktoś, kto wie, czego chce. A tutaj ta królowa, no jest taką osobą, gdzie To jakby pojawiła się na twojej drodze osoba, jakby to powiedzieć, kobieta wyniosła, pewna siebie, która nie zna sprzeciwu? No nie wiem. Dopowiemy tą kartę, o co tutaj tak naprawdę chodzi. O kurczę. Królowa Kielichów to jest znowu ktoś, na kogo <laughs> można liczyć. Możesz się jej zwierzać, możesz... Ona jeżeli kocha, to już nawet gdyby była raniona, to ona zraniona czy poraniona, to ona i tak będzie przy tobie. Albo ty jesteś tą kobietą. Może masz tą przyjaciółkę, ale dlaczego dwie kobiety wyszły w świecie, świat? Jeszcze jedną zobaczymy. Relacje? No proszę. Ktoś tu jest poraniony. Wychodzi na to, że słuchajcie, nie wiem, czy do kogoś jest to czytanie. W każdym razie jest to tyle osób, że może widzisz siebie w którejś z kart. W każdym razie tutaj ta trójka mieczy pasuje mi właśnie do tej królowej kielichów. Ona jakby była zraniona, jakby sytuacje przebiegały nie tak, jak ona sobie to wyobrażała. Dobra, ale no może się pokłóciła z osobą, która jest w tej królowej mieczy. Może o tego mężczyznę. Zobaczymy, o co chodzi z tym cesarzem.
Dla bliźniąt w miłości na grudzień 2021. No tutaj niesamowite historie wychodzą. Zwycięstwo, więc on się czuje jakby zwycięski, że baby się o niego biją, kłócą, nie wiem co. On się jeszcze bardziej czuje, no super się czuje. Może ktoś jest kochanką tego faceta. <sighs> Świat. No zobaczymy, co tutaj jeszcze chodzi. No proszę, to są relacje rodzinne. Ja bym to widziała tak, że jeżeli jesteście w małżeństwie, to tutaj ktoś został poraniony. Energia właśnie tej kapłanki. Ona jest taka, wiecie, no troszkę trzeba byłoby się kierować intuicją w sytuacji, w tej trudnej sytuacji, której jest ktoś w karcie Królowej Kielichów. To na pewno. Tutaj ta osoba się czuje bardzo zraniona. Być może tutaj wyszedł trójkąt na jaw. Tutaj widzę zburzony dom, zburzone relacje. Świat mówi o zakończeniu czegoś i coś się zaczyna nowego, więc być może chodzi tutaj właśnie o to, że ktoś tu rezygnuje z małżeństwa i idzie w swoją stronę, bo jest zraniona ta kobieta, więc również może być też taka historia. Coś wyjdzie na jaw. No dobra, zobaczymy, co tarot powie na tą sytuację, jaką radę nam tutaj pokaże. Śmierć. No i kurczę, i pozamiatane. <clears throat> No, pozamiatane. Chodzi o to, że tutaj będą zmiany. Nadchodzą zmiany, na które nie masz wpływu. Zobacz, tutaj w pracy nadchodzą zmiany. Tu jest koło fortuny dla ciebie. Tutaj jest śmierć.
To jest jakby konieczność zmian, na którą po prostu nie masz wpływu i ty się musisz z nią pogodzić. Ta karta mówi, że te zmiany muszą nadejść, tak? Radzi ci, byś się ze starym pożegnała, czy pożegnał. Może to być bardzo bolesne, tak? To jest dla twojego dobra tak naprawdę, bo wiadomo, że dla twojego rozwoju każda zmiana jest lepsza od stagnacji, czyli nie możesz trwać w tym zranieniu, jeżeli jesteś i jeżeli nie widzisz wyjścia jakby sytuacji, jesteś odstawiona na dalszy plan, na bok, to naprawdę warto skończyć taką relację, by dać miejsce czemuś nowemu, tak? Na pewno będziesz czuć żal, lęk przed nowym, bo wiadomo, że to, co się już zna, to już jest takie bezpieczne jednak. No ale jednak lepiej jednak pójść do przodu. Ta śmierć, ta karta właśnie radzi, byś skończyła się oszukiwać, bo te zmiany naprawdę nadejdą. To może szybciej niż się spodziewasz. Zobacz, ten świat może też to samo znaczyć, czyli coś po prostu musisz przeszłość grubą kreską jakby przegrodzić i zacząć życie na nowo, tak? No ja tak widzę te karty. Może wy je widzicie w inny sposób. Zobacz. Polepszenie. Nadchodzi do ciebie polepszenie. Nadszedł dla ciebie czas polepszenia i uzdrowienia emocji, które wystawiały cię w ostatnim czasie na próbę, z czasem odejdą do przeszłości. Choć może być ci trudno to teraz sobie wyobrazić. Czeka na ciebie naprawdę radosna przyszłość. Teraz musisz jednak dać sobie czas na zregenerowanie sił. Ta karta oznacza również, że twoja rekonwalescencja jest niemal zakończona. Wyślij słowa wdzięczności niebiosom i zacznij planować kolejny ekscytujący etap swojego życia. No proszę.
No, karta naprawdę pocieszająca Cię. Także ja jeszcze spróbuję w jakiś inny sposób Ci pocieszyć. A może... No nie wiem. Słuchajcie, na koniec mam propozycję dla Was. Kochani, żebyście pomyśleli, jakieś życzenie masz może, chciałbyś, chciałabyś, by w grudniu się spełniło. To jest jednak, są święta, to jest Sylwester, wielka niewiadoma tak naprawdę. Może chcesz wiedzieć, co karty może Ci poradzą na ten czas, czego tak naprawdę pragniesz, jak się do tego ustosunkować. Także pomyśl sobie jakieś życzenie, jakąś sytuację. Zobaczymy w jednej karcie, co Ci ta karta powie. Na miesiąc grudzień 2021 dla bliźniąt. Ok, mam. Wyszły mi dwie karty, więc biorę. Wsłuchiwanie się. Słuchaj, co podpowiada Ci rozsądek. Pozwól, by Twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek Twojego życia. Proszę, to jedna karta, no piękna. Więc, a druga, taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swoimi talentami i zdolnościami ze światem. No proszę. Pokrzepiające karty bardzo. Mam nadzieję, że to czytanie podobało się Wam, bliźnięta, kochane moje. <laughs> Proszę, odzywajcie się do mnie. Bardzo Was proszę o lajki, o komentarze i subskrypcje. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa!